To ubranko ono spełnia rolę kurtki, prawda? Kurtki ocieplającej, żeby piesek nam się nie trząsł, kiedy przychodzą mrozy. Latem zakładamy pieskom ochronne kaftaniki, nie niszczące, które zabezpieczają włos psa przed trawą.
Kiedy spadnie deszcz, mamy deszczówkę. No bo tak jest bardzo zimno, możemy założyć skafanderek. No a nocą oczywiście nie zapominajmy o piżamkach. Aha, no i naturalnie czapeczki. Zakładajmy czapeczki.
Ten kubraczek jest bardzo ładny, za wyjątkiem kapelusika, który wchodzi, nie można ubrać, bo spada mu.
Aha. Aha. Mhm. Nie dosięga.
O, tak, to znaczy za duży jest, powinien być jakiś krótszy, bo pani zobaczy.
Czyli tak jak... A ja, wie pani co, ja myślę, że to jest kwestia tego, że ten kaptur po prostu zaczyna się zbyt nisko. Są specjalne leśne siateczki, które zakładamy pieskowi, że w momencie, kiedy biega po runie leśnym, nie przynosi połowy lasu do domu na sobie.
Uważam, że te pieski są bardzo delikatne i potrzebują takich, bo ja wiem, różnych miłych rzeczy.
Stefan, jaki ty model jesteś, zobacz, jak ty na pupie przysiadł. O, Stefanie,
Są sukienki, sukni ślubne, weloniki, fraczki, cylinderki, taki cały strój do ślubu.
Producenci tych ubranek starają się uderzyć i trafić w gust nabywców, bo wiadomo, że pieskowi jest obojętne, czy nosi kubraczek w kolorze, nie wiem, czerwonym, czy nosi kubrak w kolorze moro i taki bardziej odpowiedni dla faceta.
Modny pies naturalnie musi mieć luksusową sofę.
Dostosowane są trendy mody psiej do tego, co nosi właściciel psa. Czyli jeżeli mamy panią elegancką, pani elegancka chce ubrać pieska w kubrak, który będzie obszyty również lisem, bo pani też chodzi w lisie.
Nie, już tego nie kupię, bo ludzie mi żyć nie dadzą. Powiedzą, że zwariowałam.
Tak? Tak, kochany, grzeczny pies, jak się cieszy, popatrz, ogonkiem macha.
Natomiast powiem o czapeczce, bo to była najlepsza reakcja. Wszyscy się ze mnie troszkę śmieli, ale myślę, że Bisi jest w tym ślicznie. Ona wygląda w tym bardzo <laughs> pięknie i być może nie bardzo powiedzieli, że zwariowałam.
Efektownie i twarzowo. W naszym asortymencie posiadamy również majteczki na okoliczność cieczki u suczek. To są akurat małe majteczki, dosyć wyszukane, jak widać. Nasz designer miał pomysł, żeby piesek oprócz tego, że ma majteczki na sobie, żeby wyglądał jeszcze bardzo atrakcyjnie.
Hitem w psiej modzie w tym sezonie jest przede wszystkim strój Mikołaja.
Taka nasza latorość młodzież to czasem wydziwiają i się nabijają. Wczoraj się na przykład sprzeczałam. <laughs> Powiedziałam mu, że jak mu się nie podoba, to niech sam zdejmie spodnie i pobiega, zobaczy, czy mu będzie ciepło.
Na zimę bardzo dużo jest zamówień na buciki.
Rynek tworzy modę i potrzeby klientów, ich oczekiwania względem nas. Także myślę, że tutaj i producenci, i designerzy będą stawać na głowie, żeby jednak zaspokoić oczekiwania klientów.
A to jest obrażona Bisia, że została ubrana w buty pierwszy raz w życiu.